Cześć! Witam Was ponownie na kanale kwadransdlagitary.pl. Nazywam się Arek Dec. Dzisiaj będziemy robić wprowadzenie do skal modalnych na gitarze. Temat skal modalnych może się wydawać dosyć trudny dla początkujących gitarzystów, ale chciałem Wam dzisiaj pokazać, udowodnić, że tak naprawdę jest to bardzo proste, a jest również bardzo użyteczne, jest to bardzo potrzebne. Każdy gitarzysta, który chce improwizować sprawnie na gitarze, musi poznać tę skalę. I dla pocieszenia Wam powiem na wstępie, jeżeli znasz już skalę jońską w 5 pozycjach, to tak naprawdę masz już tę skalę w palcach, tylko być może jeszcze nie wiesz, jak je stosować, jak je wykorzystać w praktyce. Na początek pokażę demonstrację, zagram wszystkie skale modalne po kole kwintowym. Będzie to odpowiednich akordów harmonizacji w postępie kwintowym. Posłuchajcie i zwróćcie uwagę na charakter każdej ze skal. Każda brzmi troszkę inaczej. Jest to pewnego rodzaju osobliwa melodia. Zacznijmy. Jak usłyszałeś w podkładzie, zagrałem 7 skal modalnych. Każdą z nich Przyporządkowałem do osobnego akordu. Temat skal modalnych jest bardzo powiązany z tematem harmonizacji. Pojawiła się już taka lekcja, to była moja pierwsza lekcja na kanale Kwadrans Gitary. Jeżeli jesteś zainteresowany, to bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś przejrzał tą lekcję, dlatego że będziesz miał większą łatwość w zrozumieniu tematu właśnie skal modalnych. Skale modalne to nic innego jak po prostu melodie utworzone na kolejnych stopniach skali. Podobnie jak akordy tworzymy na kolejnych stopniach, tak samo skale. Czyli są to melodie siedmiodźwiękowe utworzone po prostu od kolejnych dźwięków skali. Zademonstruję teraz, o co chodzi na przykładzie skali jońskiej C. Przypominamy sobie skalę jońską. Może w dwóch pozycjach, przepraszam, w dwóch oktawach miałem na myśli. Teraz zwróć uwagę, że tą samą skalę mogę zagrać od czwartego palca, zaczynając, cały czas postępując po dźwiękach skali od dźwięku D do D i tworzy nam się pierwsza nowa skala modalna, tak zwany drugi modus, i charakteryzuje się już zupełnie innym brzmieniem, mimo że gram te same dźwięki. Posłuchajmy. Tym razem brzmienie tej skali jest molowe. Więc widzimy, że opierając się na tym samym wzorze możemy grać różne melodie. To była tak zwana skala dorycka, czyli drugi modus. Trzeci modus zaczynamy od trzeciego stopnia. Liczymy do trzech, czyli od dźwięku E znowu gram od E do E. Można to ćwiczyć przez jedną oktawę lub przez dwie, jak wolisz. Zagram może teraz przez dwie oktawy jeszcze, żeby pokazać. Gram od E do E przez dwie oktawy, ale tylko i wyłącznie po dźwiękach skali C. Posłuchaj, że ta melodia brzmi troszeczkę inaczej niż skala jońska. Brzmienie znowu molowe, ale różni się trochę od brzmienia poprzedniej skali doryckiej. Na temat charakterystyki poszczególnych skal będą już kolejne lekcje. Dzisiaj robimy tylko wprowadzenie do tematu. Czwarta skala modalna, jak ją znaleźć? Znowu liczymy do czterech i gramy po prostu od F do F. Można to zagrać przez jedną lub dwie oktawy. Tutaj mamy dźwięk F. Może zademonstruję już do końca, tylko grając jedną oktawę.
Zwróć uwagę, brzmienie jest durowe. Przypominam jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, o trybie decyduje jeden składnik. Jest to tercja. Jeżeli tercja jest wielka, to skala jest durowa. Jeżeli tercja jest mała, to cała skala jest molowa. W tym wypadku tutaj mamy tercję wielką, więc to jest skala durowa, ale różni się troszeczkę również w brzmieniu od skali jońskiej. Dalej szukamy piątego stopnia, aby odnaleźć piąty modus. Zapomniałem powiedzieć, że czwarta skala nazywa się lidyjska, a trzecia nazywa się frygijska. Teraz idziemy do piątego stopnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I gram po prostu od G do G jedną oktawę. I brzmienie tej skali jest durowe, ale różni się troszeczkę od skali jońskiej. Tu mamy tercję wielką, dlatego skala jest durowa i ma nazwę własną miksolidyjska. Teraz idziemy na szósty stopień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I znowu od tego szóstego dźwięku skali gram od A do A przez jedną oktawę. Ta skala nazywa się eolska. Tak? Jest to najbardziej popularna chyba skala molowa. Myślę, że ją znasz. Podobnie jak jońska skala durowa. Została nam jeszcze ostatnia siódma. To jest siódmy dźwięk skali, więc znowu od siódmego dźwięku gram 7 dźwięków w górę do oktawy, czyli od B do B. Jest to skala lokrycka. To właściwie tyle na wstępie. Chciałem teraz powiedzieć, do czego nam mogą się przydać skale modalne. Przede wszystkim do tego, żeby improwizować do każdego akordu z osobna. Często miałeś pewnie okazję grać na jednej skali, gdy utwór opierał się na akordach z jednej tonacji. Jest to oczywiście bardzo ważne, umiejętność improwizacji na jednej skali w całym utworze, ale skale modalne otworzą Ci drogę do improwizowania szerszego, czyli będziesz w stanie przyporządkować do każdego akordu z osobna konkretną skalę. Będziesz potrafił również się odnaleźć w trudniejszych sytuacjach. Powiedzmy, będą jakieś wychylenia modulacyjne albo po prostu akordy obce, które nie należą do tonacji i wtedy niestety będziesz musiał już operować na tych skalach modalnych i nie tylko. Przy okazji jest to bardzo dobre ćwiczenie techniczne, także polecam Ci na początek, jeżeli nie znasz skali jońskiej, w 5 pozycjach nauczyć się, bo to bardzo Ci pomoże w zrozumieniu tego tematu, a później przećwiczyć sobie poszczególne skale modalne według tego wzoru, na przykład z podkładu, z początku lekcji.
Właściwie to może na tyle na dziś. W przyszłości najbliższej pojawią się już lekcje z omówieniem poszczególnych modusów. Będziemy mówili o charakterystyce, o dźwiękach charakterystycznych, o dźwiękach niepasujących, jak używać tą skalę w praktyce, w improwizacji. Pamiętaj, ćwicz dobrze, niekoniecznie dużo. Mówi dzisiaj dla Was Arek Dec z kwadransdlagitary.pl. Życzę owocnych ćwiczeń i do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Jeżeli masz jakieś pytania, uwagi, niejasności, proszę do kierowania na dole strony komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania kanału. W prawym dolnym rogu powinien się pojawić przycisk subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Cześć.